Szymon Hołownia, kandydat na prezydenta RP, spotkał się z mieszkańcami Nowego Sącza. W spotkaniu, które odbyło się w auli Akademii Nauk Stosowanych, uczestniczyła także m.in. posłanka Urszula Nowogórska oraz prezydent Nowego Sącza Ludomir Handzel. Po prezentacji programu wyborczego kandydata Trzeciej Drogi był także czas na zadawanie pytań i w tym momencie atmosfera na sali znacznie się ożywiła, bo padały pytania także trudne i kontrowersyjne.
My nie mamy żadnej suwerenności, to po pierwsze.
No.
Po drugie, cały czas wojujemy i pchacie wy, politycy, nas do wojny z Ukrainą. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czy to jest sprawa szantażu, czy czego. Troszczycie się bardziej o Ukraińców niż o Polaków. Bardziej o Ukraińców niż o Polaków. 800 plus.
Polska ma pełną suwerenność. Pełną suwerenność. Nie wiem, kto pana uczył i kto pana informował w sprawie procedur użycia broni, rules of engagement w polskich siłach zbrojnych. Nie wiem, kto pana uczył. Ruscy pana uczyli? Kto pana uczył? Ukraińcy nas okradają. Gdzie nas okradają? Przynosząc 15 miliardów do polskiego budżetu, 80 parę procent z nich pracuje. Ja też mam swoje przejścia z niektórymi obywatelami Ukrainy, którym wynajmowałem mieszkanie, z którymi się spotykałem na swojej trasie. Ale nigdy nie przyszłoby mi do głowy, żeby mówić, że Ukraińcy nas okradają. Jedna mówi 12 województw, 22, inna 2.
Kolejny uczestnik spotkania zarzucił Szymonowi Hołowni, że ten nie dotrzymuje swoich wyborczych obietnic.
Świat jest tak skomplikowany, że może... Dobra?
Tego się na panu zawiodłem. Obiecywał nam pan zmianę w polityce. Obiecywał pan, że będzie inaczej. Minęło półtora roku i nie zmieniło się nic.
Gdzie?
Moment. Pytanie, złączył się pan z Tuskiem. Jest pan prawdziwą trzecią nogą jego, jak to się...
Proszę o pytanie.
Dlaczego pan nie wykorzystał tego momentu, tego półtora roku, żeby rzeczywiście się przeciwstawić Tuskowi?
Ja rozumiem, że pan jest wściekły na Tuska i na mnie, że ja stoję blisko Tuska. Tylko teraz powiem panu coś, co pana zaskoczy.
Nie, proszę pana, ja dlatego głosowałem, żeby pan powstrzymał Tuska w niektórych rzeczach.
Ale to ja teraz panu powiem, że pana marzenie jest bliższe spełnienia niż kiedykolwiek. Dlatego, że ja kandyduję przeciwko kandydatowi Donalda Tuska. Rozumie pan to? Przeciwko kandydatowi Donalda Tuska i przeciwko kandydatowi Jarosława Kaczyńskiego. Jak się pan ma, panie Mentzen?
Padło także pytanie dotyczące problemu Ludowego Klubu Sportowego Zawada, któremu miasto zmniejszyło dotacje, a zawodnicy nie mogą grać na miejskich obiektach sportowych.
I co, zawiesi się ten nasz wielki negocjator? Co będzie, jeżeli Trump zada mu takie pytanie? Trzeba mieć
Czy jest jakakolwiek możliwość, aby pan prezydent Hołownia, marszałek Szymon Hołownia, któremu ufamy, któremu wierzymy, mógłby znaleźć jakieś porozumienie do tego, aby znaleźć płaszczyznę do rozmowy na temat właśnie tego stadionu i na temat możliwości powrotu 350 dzieciaków na to boisko, do macierzy, do miejsca, które w przyszłym roku będzie obchodziło 80-lecie swojego funkcjonowania. Dzisiaj dzieciaki mają historię za sobą ludzi, którzy cały czas ich wspierają, ale jest bardzo ciężko.
Mhm. Tu jest problem konkretny do rozwiązania. Porozmawiajmy po spotkaniu, dobrze? Poproszę, jeżeli mogę, pana prezydenta o słowo i panią poseł.
Co mogę zrobić ze swojej strony, żeby popchnąć rzeczy, jeżeli wymagają popchnięcia. Już wyjaśniam.
Mieszkańcy pytali także o tworzone w Polsce centra integracji cudzoziemców.
Chodzi o to, że w Sączu powstaje ośrodek, ma powstać ośrodek dla imigrantów. Sądeczanie się na to nie zgadzają.
Jeżeli chodzi o to Centrum Integracji Cudzoziemców, to jeszcze raz powtórzę. To jest pomysł czy instytucja, która ma przyjmować migrantów, którzy już legalnie przebywają na terytorium Polski. To nie jest przywożenie nielegalnych migrantów z granicy i pakowanie ich do tego ośrodka, bo to jest zupełnie inny ośrodek. Natomiast centra integracji cudzoziemców są po to, działając w normalnym trybie, że osoba, która i tak jest, nauczy się języka lepiej, nauczy się prawa lepiej, nauczy się kultury lepiej. I teraz jest pytanie, co jest lepsze dla nas, jeżeli ci migranci już tu są? Czy żeby oni lepiej znali język, kulturę i wiedzieli, jak wygląda polskie prawo i zwyczaje, czy żeby wiedzieli mniej? A mówię, oni już tu są.
Spotkanie trwało prawie 2 godziny.
Powiem wam szczerze, bardzo mi się tu podoba. Znaczy wasz temperament sądecki jest miłym ożywieniem na tej trasie.
Potem był jeszcze czas na indywidualne pytania i wspólne zdjęcia z kandydatem.
Jeżeli są nadmiarowe zyski za szybko, to proszę bardzo, mamy obronność, mamy ochronę zdrowia.